W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, Pan Jezus czynił wiele cudów, lecz rzeczą niezmiernie znamienną jest, iż pierwszego cudu dokonał w Kanie Galilejskiej na prośbę swojej matki. Na słowa Maryi wina nie mają, przemienił wodę w wino. To nie przypadek, lecz wyraźny znak dla nas wszystkich. Pan Jezus dokonał pierwszego cudu w odpowiedzi na troskę swojej ukochanej matki. I nas w ten sposób poucza, że to właśnie przez Maryję najłatwiej spełniają się nasze prośby. Maryja jest zwana wszechmocą błagającą, to znaczy o cokolwiek poprosi swojego syna, syn to spełni. I droga, po ludzku wydawać by się mogło paradoksalnie, przez Maryję, za jej pośrednictwem jest najbardziej bezpośrednią drogą do Boga. Dlaczego? Najbardziej bezpośrednią drogą do Boga jest droga przez Maryję, ponieważ ona ma ten charyzmat, dar od Boga, iż prowadzi do Niego na skróty. Usuwa wszelkie przeszkody. Wszystko, co mogłoby stawać na drodze między nami a Panem Bogiem, Maryja to usuwa i prowadzi nas prosto, mówiąc obrazowo, w objęcia swojego Syna. To też warto zanosić nasze prośby zawsze przez nią, przez Maryję. Warto do niej się uciekać, pielęgnować nabożeństwo do niej w sercu. Jeżeli trzymamy się, mówiąc obrazowo, kurczowo, jej matczynej spódnicy, to nigdy nie zbłądzimy, bo ona na to nie pozwoli. Ona prowadzi nas prosto do Boga, drogą zbawienia.
Dlatego też tak skuteczną modlitwą i najlepszą bronią w naszym życiu jest różaniec. Różaniec jest modlitwą kontemplacyjną. Kontemplacja jest rzeczywiście dobrą, skuteczną modlitwą, ale to jest nie tylko kontemplacja. Kontemplujemy poszczególne tajemnice różańcowe na tle wypowiadanych pozdrowień anielskich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna i tak dalej. I to jest oddanie czci i chwały Matce Bożej. A to jest niezmiernie miłe Panu Jezusowi. I dlatego właśnie przez Maryję, ponieważ jest to modlitwa maryjna, jest ona tak bardzo skuteczna. To jest cudowna broń, która niejednego człowieka postawiła na nogi, nie pozwoliła zbłądzić, zboczyć i runąć gdzieś w przepaść, ocaliła, doprowadziła do celu i nie tylko pojedynczych ludzi, ale również i całe narody, wspólnoty, tak jak to miało miejsce chociażby w przypadku bitwy pod Lepanto, kiedy to modlitwa różańcowa miała udział w zwycięstwie chrześcijan nad islamistami. Potem pod Wiedniem, pod Warszawą w roku pańskim 1920, czy w końcu w Wiedniu pod koniec po wojnie światowej, kiedy to bolszewicy opuścili Austrię w odpowiedzi na właśnie modlitwę różańcową, do której wezwał cały naród episkopat austriacki. I rzeczywiście Austriacy wtedy modlili się na różańcu wytrwale, w kościołach, w domach. I Sowieci opuścili Austrię bez wystrzału, rzecz niebywała. Różaniec jest cudowną bronią właśnie dzięki temu, że jest to modlitwa maryjna. To też starajmy się właśnie odmawiać różaniec codziennie, uciekać się do Maryi, jej zawierzać nasze sprawy. Pomnij na to, iż pierwszego cudu Pan Jezus dokonał w Kanie Galilejskiej w odpowiedzi na jej prośbę. I to jest mocny, czytelny znak dla nas. Dlatego też nigdy nie opuszczajmy naszej ukochanej Matki. Trwajmy w jedności z nią. Dajmy się jej prowadzić, a ona prowadzi prostą drogą do Boga. Nigdy nie dąży do tego, żeby spełniła się jej wola, lecz wola Boża. Tak jak w Kanie Galilejskiej powiedziała: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Cokolwiek powie nam Pan Jezus.
I Maryja właśnie nas prowadzi drogą zawierzenia. Ona uczy nas posłuszeństwa Panu Bogu, a to posłuszeństwo jest dla nas zbawienne, jest dla nas ratunkiem. To też trzymając się mocno Maryi, naszej kochanej Matki, postępujmy bezpiecznie drogą zbawienia w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.